Witam. Dzisiaj robimy uprawówkę na głęboko po ścierni w takim sapie wile na 25 cm na maksa. Amazonkę 4-metrową, kultywator zasadziliśmy. Spalanie jest 47 do 50 litrów na godzinę, 80% obciążenie silnika przy prędkości 6 km na godzinę. Robi robotę ładną, nie ma co ukrywać. Strasznie długi zestaw na nawrociach. Poprzeczniaczki szerokie wychodzą. Ciągnik sobie dobrze radzi. Temperaturka, spalanie. No spalanie kosmos, 25 litrów na hektar, 20 litrów na hektar wychodzi na tej ziemi. Kultywatorowanie pola. W końcu pierwsza firma, co zadzwoniła i spytała się, czy chcemy podrapać 10 hektarów pola, to mogą nam dać, ale przyjechał, zobaczył, to mówi, że tu przez 4 godziny to tego nie zrobicie. Czyli na cały dzień zostawią. No bo jak 10 hektarów to lepiej na głęboko, na 25-30 centymetrów zrobić, niż polatać na 5-10 centymetrów szybciutko. Jak wykorzystać sprzęt, to konkretnie, ale patrzę, rama się unosi, prawa strona. Zamki nie trzymają albo wysadza. Zobaczcie, prawa belka, jak wy patrzycie się, to lewa. Z tej strony, w kierunku jazdy prawa. Ustąpiła. Jeszcze będę musiał dobić mocniej. Albo takie siły są po prostu, że ta bieda nie daje rady. Hydraulika. Zamki za słabo Niemiec podkręcił. I gaz wyszedł. Jeszcze jeden nagram. To będę wiedział dokładnie, bo tam z metrówką latają jak żebraki. Mierzą.
Dociążenie osi jest, bo na pływającym. 800 kg dociążona jest jeszcze oś w ciągniku. Znaczy nie w ciągniku, tylko w tym. Agregat jest dociążony dodatkowo. Pozdrawiam.